Dzień dobry kochani, jako że mamy naprawdę przepiękną pogodę, stwierdziłam, że nagram dla Was foodbooka. Ta wiosna, słoneczko motywuje mnie do wspólnego spędzenia czasu z Wami, także zapraszam Was na cały dzień jedzenia. Na początek skoczymy sobie do Biedry, ponieważ nie miałam tego w planach, ale tak sobie dzisiaj rano ćwiczę i myślę, jejku, jest takie piękne słońce. Mam tylko jedną sprawę do załatwienia na mieście, więc nie mam też jakichś mocnych, mocnych planów. Zatem foodbooka dla Was tutaj dzisiaj nagram, więc zapraszam. Lecimy do Biedry. Myślę, że w drodze wymyślę, co zjem. Na pewno będą to kanapki wiosenne, bo ja, jak jest taka pogoda, kocham słodkie śniadania, ale jak mam takie nowalijki, twarożek, bułeczkę, to jest dla mnie naprawdę top of the top śniadanie, więc nie przedłużam, lecimy na zakupy i zjemy sobie razem.
Ej, no dobra, tak jak Wam mówiłam, jadąc do Biedry wymyśliłam, co będę dzisiaj jeść, także zaczniemy od śniadania i słuchajcie, ja wiem, że w Biedrze nie powinno się kupować pieczywa w ogóle w tych marketach, ale ja mam słabość do takiej jednej bułki codziennej, zaraz Wam ją pokażę, może komuś narobię smaka, a może Wy napiszecie mi, że też ją bardzo lubicie, więc nie będę w tym sama. Taka bułeczka codzienna, na to twarożek, warzywka i jakaś taka jedna bułeczka na słodko, żeby ten słodki smak do kawki tutaj się dobrze wpasował. I tak, później jadę tą, tak jak Wam mówiłam, mam do załatwienia jedną sprawę pod Warszawą, godzinkę od Warszawy, więc mogę zrobić sobie taką mini wycieczkę. To ja na wycieczki bardzo lubię brać wrapy. A że odmroziłam sobie polędwiczkę od mamy, idealnie zrobię sobie wrapa, zjem może na świeżym powietrzu, to będzie tak fajnie, miło. Ja w ogóle na wycieczki mam takie dwa swoje comfort foody. Pierwszy to jest wrap, bo uwielbiam tego skapconiałego wrapa z warzywami zjeść sobie na świeżym powietrzu, albo pancake'i, takie placuszki, do tego biorę sobie jakiś dżem obok, czy jakąś pastę pistacjową i ja wtedy jestem szczęśliwa. Także w sumie większość rzeczy w domu mam, potrzeba mi tylko tej bułeczki i warzyw, także lecimy na zakupy.
Proszę bardzo, tak prezentuje się moja ukochana bułka z Biedry, złote dziewiętnaście, polecanka.
Kochani, w przygotowaniu kanapek nie ma zupełnie nic specjalnego, co mogłabym Wam tutaj nagrać i pokazać proces ich przygotowania. Pochwalę Wam się tylko, że mam wszystkie warzywa, mam swoją ukochaną bułeczkę i słuchajcie, zawsze wybieram tą największą. Tak sobie otwieram szufladę i tak z góry patrzę, która jest największa i biorę największą. Nie wiem, tak mam, po prostu z większej bułki mogę mieć więcej kanapek, logiczne, tak, tak. Więc mam swoje ukochane warzywa, przygotuję kanapki, Usiądziemy razem, zjemy i to będzie start dzisiejszego dnia. Uwielbiam takie kanapki. Dajcie znać, czy tylko ja lubię jeść takie nudne kanapki na śniadanie. I uwaga, dla mnie nie są nudne. Ja wiem, że super by było, gdybym Wam teraz pokazała, nie wiem, pancake'i, naleśniki, jakieś mega ekstra gofry albo w ogóle jakieś fancy śniadanko, że szparagi, jajko i tak dalej. Ja uwielbiam wiosną prostotę. Do lata mamy jeszcze trochę czasu. Latem może poszalejemy, ale teraz jak jest ten okres wiosenny i są nowaliki, kanapki jak złoto. Robię i widzimy się na gotowych kanapeczkach. Możecie dać mi znać, czy tylko u mnie w domu mówi się na to po prostu serek w beczułce. Ja lubię z twarożkiem, ale stwierdziłam, że jak mam ten serek śmietankowy, to wezmę go jako baza. Może na jedną połóweczkę położę dżem. Zobaczymy. Warzywka, serek, buła i ja jestem spełniona. Nie wiem, czy w sumie moja mama tak mówiła, czy babcia tak mówiła, ale zawsze się mówiło, że serek w beczułce. Serek w beczułce smakuje lepiej niż ten taki, wiecie, w tym płaskim pudełeczku. Dobra, robimy.
Ja wiem, że ja się tutaj rozczulam nad tą bułą, ale spróbujcie i sami się przekonacie, że jest naprawdę przepyszna, z zewnątrz chrupiąca, a w środku mięciutka. Sama chemia, ale cóż, polecam.
Już obiecuję ostatni raz rozwodzić się nad tą bułką, ale zobaczcie, jak weźmiecie sobie największą, to przekroicie ją na takie cztery części i macie cztery przepyszne kanapeczki. Taki ode mnie pro tip.
Słuchajcie, ja wiem, że mamy czerwiec, ale dostałam od brata paczkę. Jak pewnie widzieliście w weekly vlogu, i ta kawa to jest coś przepysznego. Właśnie do śniadania będę robić sobie kawę. I jeżeli będziecie mieli okazję, to ta kawa jest przesłodka, przepiernikowa. Naprawdę, mimo czerwca, dziękuję Marcin, jest obłędna. Słuchajcie, fun fact jest taki, że robię sobie te kanapki po prostu bardzo często i zawsze wychodzą mi takie przepiękne, estetyczne. A dzisiaj pod foodbooka wszystko mi spada, wszystko wygląda tak byle jak, ale no, <laughs> życie. Także zabieram się za jedzenie.
Czy ja mówiłam, że dzisiaj jest piękna pogoda? Słuchajcie, nie wiem, ale się na ten moment ściemniło, więc mam nadzieję, że to tylko chwilowe zachmurzenie i że wyjdzie jeszcze słońce. Ja już wzięłam gryza, ponieważ stwierdziłam, że okej, to jak nagrywam foodbooka, to jeszcze nagram rolkę na Instagrama. I wracając do tej kawki, słuchajcie, ona jest naprawdę... Ja wiem, że leci taki kolor, że ona jest taka bardzo bladziutka, że bardzo słaba i to prawda, ona jest taką słabą kawką, Jest bardzo aromatyczna, taka słodziutka piernikowa kawa. Nie wiem, pewnie w składzie ma cukier, nie zgłębiałam się, ale jest naprawdę super. Także to jest mój taki czerwcowy, ale świąteczny vibe. Okej. Mm, kanapeczki są oczywiście przepyszne, wiecie o tym, bo to nie ma tutaj co, nie ma co się tutaj nie udać, wiecie o co chodzi. I w sumie tak myślę, że skoro wspomniałam o tej kawce... O, wychodzi słońce. Okej. Jest dobrze. Skoro wspomniałam o tej... Zachodzi? Nieważne. Hm. Skoro wspomniałam o tej kawce, to mam jeszcze w domu słodycze od Marcina i tam są różne ciastka. Część już próbowałam, część nie. Więc może jak dzisiaj mam taką fazę nagrywania, to może i nagram również recenzję tych amerykańskich słodyczy. Jest to jakiś pomysł pod tego foodbooka. Także kochani, ja zajadam moje pyszne śniadanko. A z Wami widzę się, kiedy będę przygotowywała obiad.
Upiekłam polędwiczkę w airfryerze, teraz robię wrapa. Mamy tutaj serek śmietankowy, ketchup, sałata i dam dosłownie te same warzywa, które dawałam rano do śniadania. I mój sposób na polędwiczkę to jest zamarynowanie jej wcześniej w sosie teriyaki, w miodzie i sosie sojowym. Upieczenie jej przez dziesięć minut, ona jest wtedy taka jeszcze pół na pół, taka juicy, przepyszna. Nie wiem, jak to teraz zwinę, ale dałam jeszcze z innych warzyw marchewkę, ogórka, paprykę, marchewkę, rzodkiewkę i teraz nie wiem, jak to zwinę, ale trzymajcie kciuki.
Także zobaczcie, nie wyszło mi wcale tak aż bardzo źle. Pakuję go do końca i zabieram się w trasę. Słuchajcie, pogoda się zmieniła, więc pewnie będę jadła w samochodzie, ale cóż, okej. Pakuję wrapa i myślę, że widzimy się na spokojnie w domu. Jak już wrócę, w trasie też nie będę nagrywać, więc wrócę do domu i może nagramy sobie test tych przekąsek. Potem muszę jeszcze dokończyć ogarnianie mieszkania, ale to na spokojnie. Teraz szybka trasa, szybka sprawa, szybki obiad. Mam jeszcze w ogóle, słuchajcie, warzywa spakowane, także będzie zdrowo. Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam wycieczkowy vibe i każda możliwość, w sensie możliwość. Ja po prostu mam do, do załatwienia jedną sprawkę pod Warszawą. Godzinka w jedną, godzinka w drugą, no to stwierdziłam, że wezmę sobie wrapa, umilę sobie ten czas, zrobię przerwę, na świeżym powietrzu zjem sobie tego wrapa. Ale pogoda, słuchajcie, mi się tutaj diametralnie zmienia, więc trzymajcie kciuki, żeby było dobrze. Jadę, zjem sobie to i myślę, że już widzę się z Wami na spokojnie, jak wrócę do domu. Wiecie, też w trasie nie będę nagrywać, a w międzyczasie nie wiem, czy będzie na to czas i czy będą do tego godne warunki. Więc widzimy się na spokojnie na jakimś słodkim deserze czy kawce popołudniowej, ewentualnie może jakąś dorwę na trasie, bo jest teraz kawa w Maku za sześć, więc super. Dobra, to ja się zbieram, widzimy się za jakieś pewnie trzy godzinki. Tak, trzy, cztery godzinki. No, dobrze, że jesteście.
I żeby nie marnować resztki warzyw, spakowałam sobie coś takiego jako przekąskę do pochrupania podczas wrapa i podróży.
No dobra, kochani, ja jestem w ogóle w Ostrowi Mazowieckiej. Jeżeli jest ktoś stąd, to serdecznie pozdrawiam. Zawsze to jest taki pomost pomiędzy Warszawą a Łomżą, jak już się jest w Ostrowi, znaczy kiedyś tak było, jak się jeszcze jeździło autobusami, jak się jest w Ostrowi, no to już blisko do Łomży, bo teraz już się tak jakby Ostrów zostawia przez Eskę. Ale tak, pozdrawiam cieplutko tych, którzy są stąd, albo którzy kojarzą w ogóle to miejsce. Żeby nie było, na foodbooku też pijmy wodę. Chociaż nie zawsze u mnie z tą wodą jest, słuchajcie, ja robię sobie tak, że od każdego poniedziałku ja będę piła dwa litry wody dziennie. Ja w poniedziałek jest ok, we wtorek jest ok, ale w środę to już zapominam o tej wodzie. Więc napiszcie mi w komentarzu, Ania, pamiętaj o wodzie i ja będę się starała zrobić sobie taki challenge czerwcowy, żeby tą wodę naprawdę, naprawdę z ręką na sercu pić każdego dnia. I co? Warzywka sobie schrupałam wcześniej, a teraz zrobimy test naszego wrapsona. Wow! Tak, ja lubię właśnie, jak on jest taki, słuchajcie, skapceniały. I ta pachnąca polędwiczka. Mm. Yummy, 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 yummy. Dobra, idę sobie na dwór zjem, a my się widzimy w domu. Pomyślę, co na wieczór ogarnąć fajnego do jedzonka, ale na spokojnie, na pewno jak wrócę, to zrobię test słodkości.
No dobrze, to po powrocie do domu czas na test tych słodyczków, które dostałam od brata ze Stanów. Będę miała do popołudniowej kawki, a przy okazji nagram dla Was content przyjemny z pożytecznym.
Także zabieramy się za nagrywanie.
Także jak widzicie, szybciutko się przebrałam. Nieco tak, wiecie, zmieniłam styl, żeby nie było, że nagrywam cały dzień w jednych ciuchach, no bo jak publikuję materiały, no to publikuję jednego dnia, kolejnego dnia, no to tam jakaś szybka przebiórka zawsze jest ok. Przetestowałam wszystko i uważam, że te ciasteczka, w ogóle pokażę je Wam, one są takie zwierzątka i mają tak, są tutaj oblane masłem orzechowym, tutaj mają czekoladę i w środku jest taki chrupiący, ciasteczkowy, słodki krakers. Ja je trzymam w lodówce, ponieważ wtedy są takie fajne, schłodzone i są naprawdę smaczne i są ekstra chrupiące. Także to jest miła praca, bo testuję, smakuję i nagrywam dla Was rolkę z testem. Czyli tak troszeczkę też pod siebie, no bo mam przekąskę, mam nagranie, mam content, więc super. Także te ciastka są chyba na ten moment... O nie! Sorki, poczekajcie. Mm.
Jednak topką jest tutaj ten pięć w jednym, ponieważ mamy, kochani, tutaj taką czekoladę z całymi preclami w środku i to jest dopiero przepyszne, bo tutaj mamy właśnie krakers, precel, masło orzechowe i wszystko jest oblane taką mleczną czekoladą. Mhm. To jest numer jeden. Numer dwa. Ciastko to już Wam wcześniej polecałam, chyba. Chyba Wam polecałam, nie pamiętam czy Wam. Ale na Instagramie na pewno polecałam, bo hmm, te ciastko już praktycznie... Mówiłam Wam w weekly vlogu, że tutaj nie mam prawie już całego pudełka. Zostawiłam kilka, żeby mieć na test. I to jest przepyszne. To ciastko jest takie zwykłe, klasyczne nasze jak Milka, tylko że mamy tutaj te małe cupcake'i z Reese's. Mhm. Mm. I wiecie co? Ostatnio zrobiłam naleśniki z puddingiem takim ciasteczkowym i pokruszyłam sobie to ciastko na wierzch. Ojej, to było przepyszne. Jak pokazywałam Wam też w weekly vlogu, że dodawałam to do lodów, to potem na naleśniki, na placuszki. Uwielbiam takie połączenia, takie wiecie, niby gofry, ale pokruszone ciasteczko, niby lody, pokruszone ciasteczko. Uwielbiam naprawdę. A tutaj mamy tą klasyczną malutką babeczkę. I przyznam Wam się, że na kolację zamówiłam sushi <laughs> chwilę przed nagrywką, bo stwierdziłam, że mam ochotę na coś przepysznego jeszcze na kolację. I troszeczkę tak nie będę ukrywać, że stwierdziłam, że fajnie Wam pokazać jakąś inną kolację niż, nie wiem, rano te kanapki, teraz tutaj przekąska. Żeby coś było ładnego, estetycznego, ale też przepysznego, bo ja kocham sushi, kocham, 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 a sushi burgery to jest mój top of the top. I co? Ja miałam bardzo przyjemną przekąskę. Wracam do obowiązków, zmontuję rolkę, a z Wami widzę się, jak już przyjdzie sushi. I chyba już tak zostanę w tych ubraniach, bo wątpię, że się będę trzeci raz przebierać. No jak się przebieram, to trudno, ale tak, do zobaczenia, kochani, później.
Ja, słuchajcie, czekam na sushi, ale już Wam pokazywałam. Oglądam super serial w tle, także przygotuję sobie tutaj scenerię. To jest serial na zawsze. Ja sobie przygotuję scenerię, ładnie Wam to nagram, pokażę. A ogólnie Sushi Icons jest to sushi, z którym jestem równo rok. Jestem zakochana, zachwycona, zawsze spełniają moje oczekiwania w stu procentach, także nie mogę się doczekać, aż przyjedzie. Z Sushi Icons mam współpracę na Instagramie, mam nawet kod rabatowy, więc jeżeli chcecie, to chętnie się z Wami też podzielę, chociaż nie jest to tutaj współpraca, tylko na Instagramie, ale że Wam pokazuję, to może ktoś skorzysta, bo naprawdę warto, kochani, warto. Kod rabatowy to PANIROL, a koniecznie musicie spróbować tych burgerów sto na dziesięć.
Zobaczcie, jak to się prezentuje. To jest akurat burger z tuńczykiem i on jest też przewspaniały, ale łosoś i krewetka to jest top. Ale hmm, no zobaczcie, jak to się prezentuje. Obłędnie. No dobra, tutaj mamy sushi burgera, który jest połowa z łososiem, połowa z tuńczykiem. Tutaj mamy moją rolkę pani roll, która jest dodawana do każdego zamówienia z moim kodem. Tutaj jest hosomaki z krewetką i nowość, słuchajcie, to jest przepyszne. W takim cytrusowym sosie, łosoś, awokado, taki klasyczek. No i oczywiście zawsze macie dołączone wasabi, imbir i sos sojowy. Ich uwielbiam. Przepyszne naprawdę. Także czas na jedzonko. Nie macie pojęcia, jaka jestem głodna. Słuchajcie, opóźnienie sushi było o półtorej godziny. Ja już naprawdę nie wiem, co mówię i nie wiem, co gadam. Ale tak, słuchajcie. Mamy tutaj sushi burgera, mamy tutaj moją rolkę, mamy rolkę cytrusową, mamy pałeczki, które właśnie będę rozpoczynać, ale spokojnie, ja nie jestem z tych, którzy jedzą pałeczkami, ponieważ ja nie potrafię jeść pałeczkami, to jest... Nie wiem, nie nauczę się raczej, ale tak wiecie, pod, pod Instagrama to ja, to ja to zrobię. I ta rolka niestety ma jedną małą wadę, ponieważ ma mango, <laughs> ale spokojnie, ja je wydłubuję i wszystko jest dalej przepyszne. To jest taki mini sushi burger. I ogólnie co chcę Wam powiedzieć, to równo rok mija teraz, jak poznałam Sushi Icons i właśnie tutaj pierwszy raz spróbowałam sushi burgera. W ogóle miałam takie, że ale jak to sushi burger, że czy to będzie smaczne? I nie wyobrażam sobie innej pozycji w menu jak sushi burger. I właśnie ta moja rolka jest taka bardzo, bardzo podobna do sushi burgera. Jest po prostu taki mini sushi burger. No i oczywiście klasyczek, który myślę, że każdy, każdy lubi, każdy zna. To jest jeszcze polane teriyaki, czyli moim ukochanym sosem. Mm. Przepyszne. Także wybaczcie mi, ja się będę rozkoszować. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. I jeżeli podobają Wam się foodbooki, to do zobaczenia w kolejnym. Pa!
I przyznam Wam się jeszcze, że mam słabość do ich mochi, a zwłaszcza tych pistacjowych. Także na deser, przed snem, po pożegnaniu, mm, mochi. To teraz już oficjalne. Pa, pa!